Zadania na spokojnie. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, matura podstawowa, termin poprawkowy, zadanie piąte. Do rozwiązania jest nierówność i trzeba znaleźć zbiór jej rozwiązań. No to myślę, że to będzie zadanie, które rozwiążemy w sposób ekspresowy. No to biegniemy ekspresowo. Przepisałem ekspresowo przykład. Ekspresowo obie strony mnożę przez siedemnaście. Wiadomo dlaczego, mam nadzieję. siedemnaście po lewej, siedemnaście po prawej. No tak, dlaczego? Żeby te siedemnastki tutaj się uprościły, żeby już mianownika nie było. Czy będzie trzy razy w nawiasie sześć minus x jest mniejsze równe od pięćdziesiąt jeden, bo tyle to jest siedemnaście razy trzy. Teraz pozbywamy się nawiasu, wykonując mnożenie. trzy razy sześć osiemnaście, odjąć trzy razy x, czyli trzy x, mniejsze równe od pięćdziesiąt jeden. No to co? No tak, przenosimy osiemnastkę na stronę prawą, pamiętając o zmianie znaku. I po przeniesieniu i przeliczeniu mamy minus trzy x jest mniejsze równe od trzydzieści trzy. Obie strony dzielimy przez to, co stoi przy niewiadomej. Skoro minus trzy tam jest, no to dzielimy przez minus trzy. I o, no tak, trzeba przypomnieć sobie z dawnych czasów szkoły podstawowej, że jak dzielimy albo mnożymy obie strony nierówności przez liczbę ujemną, to zmieniamy zwrot tej nierówności. Czyli będzie, że x jest już tym razem większe równe. Tak? A skąd to minus jedenaście? No trzydzieści trzy podzieliliśmy przez minus trzy. To ewidentnie widać, że gdybyśmy to narysowali na osi liczbowej, no to mamy wszystkie liczby od minus jedenastki w prawo, co idealnie koresponduje z odpowiedzią D. I ekspresowo mamy koniec zadania. Dziękuję za uwagę.